Dzień dobry kochani, mam nadzieję, że wszystko u Was dobrze, jesteście zdrowi, szczęśliwi, spokojni, że wszystko jest tak, jak sobie wymarzyliście. I a propos tych marzeń, zapraszam na aktualizację moich zapachów, mojej kolekcji perfum. To jest pytanie, które bardzo często pojawia się pod filmikami o tematyce głównie perfumowej. I w ogóle w momencie, kiedy używam jakikolwiek zapach, to pytacie, a jak tam to wygląda teraz, czy jest tych zapachów więcej, czy mniej, żebym zrobił jakiś update, więc serdecznie Was na niego zapraszam. To jest taka forma wstępu, kiedy mnie widzicie, a później zmieniam kadr i będziecie podziwiać tylko i wyłącznie moje zapachy bez mojej twarzy, a ja oczywiście w tle będę o nich opowiadać. I teraz najważniejsza wiadomość jest taka, że z pewnością mam zapachów więcej niż przeciętny Kowalski, a raczej Kowalska w tym wypadku, ale zdecydowanie mniej niż wiele, nawet nie tyle co kont poświęconym zapachom. I nawet uważam, że mam mniej zapachów niż co niektóre influencerki. Więc weźcie pod uwagę to, że mogę mieć więcej zapachów niż Wy, no bo to też jest moja praca, ja też na ten temat nagrywam, ale to i tak nie jest przesada, niektórzy mają pięć razy więcej, a nawet i więcej. Że to jest dobre czy złe, nie mi oceniać. Ja mam tyle, ile mam. Za chwilę zobaczycie, będziemy liczyć. Ta kolekcja jest dla mnie za świat. Dążę, tak jak już wiecie, do całkowitego jej zredukowania do akurat może dziesięciu, ośmiu zapachów, które będą sprawdzone, które będą w stu procentach moje. Na ten moment tych zapachów takich nietrafionych i nie moich jest kilka, ale staram się je wszystkie zużyć, żeby po prostu mieć już zamknięty ten rozdział. Mam kilka swoich hitów, o których też Wam powiem, które kocham, uwielbiam i których nigdy, nigdy nie mówi się nigdy, tym bardziej w kwestii zapachów, których na ten moment nie wyobrażam się pozbyć. O, to, a tak będzie najlepiej to sformułować. Więc mam nadzieję, że Wam się będzie to podobać. To nie tylko będzie pokazanie, ale też omawianie. Nie będzie nut zapachowych, ale taki profil zapachu, każdego zapachu postaram się Wam pokrótce przedstawić. Kawka w dłoń, herbata w dłoń, lemoniada w dłoń, lody w dłoń, co tam chcecie, bierzcie. Zapraszam Was serdecznie na aktualizację mojej perfumowej kolekcji. No i dzień dobry, witam się tym regalikiem i dwie półeczki tego regału należą do mojej kolekcji zapachów. Powyżej i poniżej już nic nie ma, udowadniam. <laughs> Półeczka u góry, znaczy na dole i u góry. Skupmy się na tych dwóch. Myślę, że ten kadr jest w miarę dobry, ale będziemy chyba przybliżać się do poszczególnej półeczki i będę wszystko omawiać. Tak jak widzicie, jest tutaj trochę zapachów tematycznie ułożonych, mianowicie tu są wszystkie zapachy z marki Flow Perfumes.
Jakiś czas temu miałam z nimi współpracę, na pewno widzieliście, co niektórzy, filmik na ten temat poświęcony temu, jak aplikować zapachy, aby projektowały i długo na nas trwały. Jeśli jesteście ciekawi, to serdecznie Was do niego zapraszam i odsyłam. No i niewątpliwie, aby wypowiedzieć się na temat danych zapachów, musiałam te zapachy mieć i posiadać, no i one są w mojej kolekcji zapachów. Słuchajcie, ja tę markę znam już hmm, hmm, ponad dwa lata. I te, słuchajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć zapachów to jest nic, ponieważ ja już zużyłam, nie wiem, może z dwanaście zapachów właśnie od marki Flow Perfumes. No naprawdę mogę się wypowiedzieć na ich temat, bo dużo przetestowałam. I takim zapachem, do którego ponownie powróciłam, który niewątpliwie musiał zdobyć moje serce, to jest ten sto pięćdziesiąt trzy Flow Perfumes. To jest odpowiednik niszowego zapachu, tak zwanego uniseksu Ex Nihilo Flare Narcotic. Słuchajcie, zapach idealny właśnie na teraz, do pracy, na rozmowę kwalifikacyjną, trochę dystansujący, ale świeży, nieplastikowy, nie tani, jednak miło kwiatowy i drzewny. Dosłownie pachnie jak zapach niszowy i ja też nawet nie wiem, jakich epitetów użyć, żeby potwierdzić, że on naprawdę jest wyjątkowy. Chyba najlepszym potwierdzeniem będzie to, że używam go po raz kolejny. Tutaj mamy odpowiednik My Way giorgioarmani. To już jest mój odpowiednik, chyba czwarty odpowiednik zapachu My Way giorgioarmani, więc no to jest chyba dowód na to, że kocham My Way. Problem z My Way jest taki, że jest to bardzo drogi zapach, a trwałość jest niewiele lepsza niż trwałość odpowiedników. Tutaj mam akurat taką propozycję z firmy Flow Perfumes i to jest naprawdę dziewięćdziesiąt pięć procent do stu podobieństwa. A tu mam znowuż odpowiednik z arabskich zapachów theoreme, e, ruebrocca Ruebrocca. Słuchajcie, ten zapach jest już bardziej ulepny, wciąż niezwykle podobny do My Way, ale już jest niewątpliwie bardziej skręcający w tą arabską, ulepną, no troszeczkę plastikową, e, formę, jednak formę stronę, jednak i tak go bardzo polecam, niezwykle wydajny, niezwykle trwały. Użyłam go już tyle, a używam go naprawdę często, naprawdę polecam. Teraz przechodzimy do zapachów niezwykle do siebie podobnych, czyli do kirke i do Erbapury. Które jest które, to Wam napiszę, żebym się nie pomyliła i ja, i żeby nie wprowadzić Wam, Was w błąd. Zapachy do siebie niewątpliwie bardzo zbliżone i podobne. Kirke jest bardziej mm, bogaty, złożony, taki trochę ulepny, bursztynowy, a erbapura no to oczywiście przestrzenność, ozonowość, woda, takie akwatyczne wręcz klimaty, jednak mają tyle cech wspólnych, że słuchajcie, często ja się sama mylę, nie wiem, który jest który.
Niemniej jednak świetna trwałość, świetna projekcja, to już jest mój któryś odpowiednik na temat tych zapachów. Miałam również oryginały, więc stwierdzam, że jeśli chodzi o takie zapachy, odpowiedniki są wybawieniem, nie ma co chwilami przepłacać. No tak ja osobiście uważam, możecie się z tym zgadzać lub nie, macie do tego prawo. Totalnie moje odkrycie Miss Dior Blooming Bouquet od Flow Perfumes. Idealny zapach właśnie na teraz, kwiatowy, świeży, lekki, elegancki, yy, bardziej już wyrafinowany i bardziej dla kobiety dojrzalszej niż młodszej, ale wciąż i ta, i ta jak gdyby grupa, kategoria wiekowa świetnie się odnajdzie w tej propozycji. Zmierzam po prostu do tego, że Dior często tak tworzy zapachy, iż no, wskazuje bardziej na taką grupę docelową, troszeczkę starszą. Jednak tutaj ta propozycja jest bardzo lekka i taka łatwa, po prostu miła, przystępna na co dzień, radosna. Jeszcze raz się nią psiknę. Mhm. Nawet powiedziałabym, że tutaj nie wprowadzałabym jakiegoś nakierunkowania na wiek. Naprawdę dla każdego, dla każdej dziewczyny, dla każdej kobiety będzie super. Ale no niewątpliwie ta, ym, ta tutaj kompozycja troszeczkę jest piżmowa, a wiem, że to piżmo już nie zawsze jest tak lubiane. Następnie sto osiemdziesiąt osiem Delina Exclusive. Powiedziałabym, że jest to zapach, który warto sobie kupić w formie odpowiednika i przetestować. Lubię go, bardzo go lubię, ale ten zapach jest dla mnie, o dziwo, za ciężki na tę porę roku. Uważam, że świetnie sprawdziłby się jesienią, bądź nawet zimą. Wtedy ta róża byłaby taka chłodna, dystansująca, taka niezwykle jakościowa, bo na ten moment, jak sobie dzisiaj prysnęłam, może też dlatego, że jest o wiele cieplej na dworze, jest mi troszeczkę, ym, tak troszeczkę mnie przytłacza, takie mam wrażenie, o, w ten sposób. Niemniej jednak bardzo fajny i uwaga, to są dosyć, dosyć podobne propozycje. Zmierzam tutaj do Ninaricci i to jest bardzo dziwna nazwa. E, tak to wygląda. O, bardzo ym, jestem tym zapachem zadziwiona, gdyż nie spodziewałam się takich parametrów jak na świeży, różany zapach. Taki pieprzowy trochę, oczywiście też piżmowy. Robi wrażenie i zapach to jest też troszeczkę taki vintage'owy, nie z tej epoki, nie z tych czasów, bodajże nie jest już on dostępny. Coś takiego jest na jego temat. Ja dostałam ten zapach od Basi, którą serdecznie pozdrawiam.
I teraz przeszłabym do mojego kolejnego prezentu perfumowego, który dostałam na gwiazdkę. Nie wiem od kogo, od kogoś z rodziny, bo my robimy sobie takie prezenty, że siebie losujemy. Mianowicie jest to zapach od Lacoste i to jest Rose Eau Intense, coś takiego. No i to jest moje, zresztą widzicie, totalne odkrycie, miłość, zapach niezwykle uniwersalny dla każdej grupy wiekowej, na każdą okazję i posiadający dobre parametry. Oczywiście nie są nuklearne, ale wciąż y, uważam, że na, um, porównując inne zapachy o tym samym profilu, no to naprawdę świetnie sobie radzi. Nie miałam zbytnio zapachów nigdy od Lacoste i ta marka zrobiła na mnie przeogromnie dobre wrażenie, właśnie biorąc pod uwagę ten zapach, który mam w swojej kolekcji. Słuchajcie, jedna informacja, która Wam może też pomóc w podjęciu decyzji, czy chcecie ten zapach, czy nie. Mianowicie on ewoluuje na skórze, on się zmienia. On z takiego różanego, kwiatowego zapachu idzie w kierunku drzewnego, bardzo otulającego. No, naprawdę wielkie wow, nie spodziewałam się, tym bardziej, że cena jest dosyć przystępna, a zapach jest wydajny. No i moja miłość. Czym by była moja kolekcja zapachów bez Sunflowers Elizabetharden? To jest moje, nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem, które już opakowanie, naprawdę już dużo, dużo zużyłam, używam ten zapach od gimnazjum i za każdym razem, gdy go używam, to mam wrażenie, że wracam po prostu do domu. Zapach poprawiający nastrój, pozytywny, wibrujący, owocowy, z jednej strony też kwiatowy i vintage'owy, ale nie migrenogenny, jednak trochę Was na jego temat przestrzegam, ponieważ wiem z opowieści wielu osób, że ten zapach się po prostu nie sprawdził. Następnie mm, też powiedziałabym, że ten zapach y, jest dobry na każdą porę roku. Nie patrzcie na to, że on właśnie ma taki profil bardzo pozytywny, bo on według mnie świetnie sprawdza się też jesienią i zimą. Wtedy on zostawia ogon, projektuje, no czaruje, ale to nie dla każdego jest propozycja, zdaję sobie z tego sprawę. I przechodzimy do ostatniej półeczki. Jak widzicie, nie jest tych zapachów jakoś wiele. W sumie nawet jak y, troszeczkę więcej niż y, powiedziałabym taki typowy Kowalski mam tych zapachów. No ale dobra, zacznę może też od odpowiedników, tym razem z paryskich perfum. Również współpracowałam z tą marką, również zużyłam bardzo dużo zapachów w swojej kolekcji. No już około piętnastki co najmniej będzie. Więc mam opinię na temat i tej, i tej marki i często się mnie o to pytacie, która lepsza. Już Wam mówię, że obydwie są dobre, obydwie są super. Z obydwu marek, firm mam zapachy. Co więcej, kupowałam te zapachy też sama dla siebie, w żaden sposób nie nawiązując współpracy. I uważam, że za każdym razem to jest dobry wybór. Są dobrym odwzorowaniem oryginałów, mają świetną trwałość. Tu musicie po prostu podjąć decyzję, co na dany moment jest dla Was fajniejsze, lepsze. No ale dobra, zacznę może od zapachu, który już zużyłam prawie. Zostało dosłownie, widzicie, tu, tylko tutaj na dnie. trzysta czterdzieści odpowiednik Good Girl Carolina Herrera. Ja miałam oryginał, uważam, że ten zapach jest troszeczkę lżejszy, ale to akurat odbieram za jego plus, ponieważ Good Girl no, jest mocarzem i na tę porę roku byłoby mi trudno nosić oryginał, ale ten zapach jak najbardziej. Drzewny, tonkowy, ale też słodki, owocowy, kwiatowy. Tu jest wszystko. No, cóż Wam mogę mówić, Good Girl chyba każdy zna i każdy... Hmm, może złym sformułowaniem jest, że powinien poznać, ale warto wiedzieć, jak ten zapach w ogóle brzmi na Waszej skórze. Tutaj mam zapach, za który teraz planuję się wziąć, mianowicie sześćset trzydzieści sześć, odpowiednik Zadig and Voltaire. This is Her, coś takiego. Mam nadzieję, że nie pomyliłam. Zapach przede wszystkim słodki, troszeczkę pachnący jak pianki marshmallow. No dosyć specyficzny, idealny na jesień, zimę, jednak ja mam wrażenie, że czasami potrzebuję takich dosyć, powiem Wam szczerze, słodkich, otulających nut, nawet gdy na dworze jest ciepło. Ale to wszystko zależy, słuchajcie, od kompozycji. I sześćdziesiąt cztery, czyli kultowy zapach Chanel Chance. Chance tym razem, słuchajcie, to jest Eau Tendre. Tak. Bodajże, mam nadzieję, że się nie pomyliłam, bo jak wiemy, jeśli chodzi o Chanel, no to jest Chance Eau Fraîche i Chance Eau Tendre, a tu mam bodajże Chance Eau Tendre. Niemniej jednak zapach bardzo klasyczny, elegancki, uniwersalny, dobry do pracy, dobry na co dzień, dobry na randkę, nawet na imprezę okolicznościową, ponieważ jest bardzo taki mm, kobiecy, dystyngowany, mm, łagodny, o, łagodny, to jest najlepsze określenie. Bardzo go lubię i idealny jest na tę porę roku, więc za niego się zabieram właśnie, gdy skończę Good Girl i This is Her bodajże. No i tutaj, słuchajcie, również klasyk i kolejny odpowiednik mojego ulubionego zapachu, czyli My Way. Słuchajcie, to jest numer czterysta sześćdziesiąt dwa, świetny, bardzo go lubię. Uważam, że mm, śmiało możecie kupować ten zamiennik, kiedy pragniecie po prostu czegoś w przystępnej cenie. Szkoda Wam kasy na My Way. Bardzo go lubię, naprawdę co tu dużo gadać. Szkoda mi kasy na My Way. Za to odpowiedniki kocham kupować właśnie w tej kategorii. Za to tutaj mamy siedemdziesiąt i odpowiednik Chloe Nomade. Chloe Nomade też kocham, zaraz Wam o nim opowiem, jest tutaj z tyłu. Zmierzam do tego, że jest to świetny zamiennik, genialny zamiennik.
Ale no idzie już bardziej w taką stronę hmm, mniej świeżą i drzewną, bardziej słodką. To nie jest minus, ale po prostu zwracam Wam uwagę na delikatną różnicę. Też go lubię. Używam głównie na duże wyjścia, na wielkie wyjścia i miksuję wtedy te dwa zapachy oryginalne. Tutaj mam Chloe Nomade z tym lub tym się dopsikuję później, ale zostawiłam sobie ten zapach właśnie na y, przełom wiosny i lata, czyli za chwilę się za niego wezmę, ponieważ jest on dosyć lekką kompozycją, yy, a mam dużo zapachów do zużycia, takich cięższych, że tak powiem. No i dobra, skoro wywołałam Chloe Nomade do odpowiedzi, to o nim opowiem. Słuchajcie, to jest zapach, który muszę mieć w swojej kolekcji, który jest niezwykle uniwersalny. Muszę usiąść, słuchajcie, o z tyłu, bo już mi nogi ścierpły. Ścierpnęły, ścierpły. Może Was trochę obniżę. O Boże, jak mi dobrze. <laughs> Słuchajcie, zmierzam do tego, bo ja tutaj normalnie jakieś dziwne figury robię z tyłu za kamerą. Zmierzam do tego, że ten zapach muszę mieć w swojej kolekcji, bo on zawsze się sprawdza. Na przykład do lekarza, na pogrzeb. Naprawdę to są takie okazje, kiedy nie wiecie, co założyć. Chloe Nomade Was nie zawiedzie. Rozmowa kwalifikacyjna, randka, nawet po prostu wesele, zapach na wesele dla panny młodej, to jest zapach po prostu idealny. Kocham, uwielbiam, poznałam dzięki Moni, Monię serdecznie pozdrawiam. To już jest moje drugie opakowanie. Genialny prezent od męża na moje urodziny. No jestem zachwycona. I teraz, kochani, no może tutaj obok zapach, który kupiłam sama dla siebie, eliesaab Le Parfum Lumiere. No i to jest mocarz, głównie na jesień, zimę, chociaż czasem się nim psiknę na wieczór, bo on jest bardzo wystrzałowy, iskrzący, szampański, bursztynowy, otulający, ciepły, żywiczny, ale przede wszystkim białokwiatowy. Kwiat pomarańczy tutaj króluje, jaśmin. Dodatkowo powiedziałabym też, że takie nutki, takiej bergamotki też, bardzo lubię takie kompozycje zapachowe. Jednak zapach jest niewątpliwie jakiś, może od niego boleć głowa, możecie otrzymywać y, takie uwagi na temat swojego zapachu, że on jest zbyt projektujący, że przytłacza, bo chwilami tak może być, ale jest to zapach klasa sama w sobie. Będę go używać jeszcze chyba przez kilka lat. Nie zależy mi na tym, aby go zużyć, bo on ratuje w wyjątkowych chwilach, momentach, jak na przykład święta Bożego Narodzenia albo sylwestrowa noc. No jest po prostu idealny na ten moment. Ale no nie wątpię w jego oryginalność, jednak wiem, że taka kompozycja no jest zbyt trudna I nie każdemu polecałabym kupować ten zapach w ciemno, a tym razem na taką porę, no może niekoniecznie. Za to na tę porę z pewnością jest kolejna Elie Saab, którą otrzymałam od siostry na swojej imieninki, gdzie jest napis Hello. Tu jest taki delikatny, o, Girl of Now Forever. Słuchajcie, powiem Wam tak, ten zapach jest fajny, ale na pewno do niego nie powrócę. Podoba mi się w nim to, że on przede wszystkim jest taki trochę zabawny, wibrujący, flirtujący. To wszystko się tak gryzie i przenika. Malinka jest taka w otwarciu, troszeczkę ciepła, cierpka i połączona z e, pieprzem. Też takie trochę, powiedziałabym, no nie tyle co brzoskwiniowe nuty, ale bardzo owocowe. Trochę jest kwiatów, niemniej jednak jest to zapach łagodny, na co dzień, dla właśnie mm, takiej młodej dosyć dziewczyny, chociaż nie chcę tutaj wprowadzać jakichś takich podziałów na wiek. Po prostu chcę Wam mniej więcej opisać ten zapach, a trudno jest mówić, że to jest zapach owocowy. No i co możecie sobie myśleć? Zapachy owocowe mogą być przeróżne, wyrafinowane jak na przykład Shiseido Ginza lub y, plastikowe, słuchajcie, i owocowe jak, y, nie wiem, y, różnego rodzaju wariacje na temat Lost Cherry Tom Ford. Więc a propos tego zapachu, bo już tutaj za dużo dygresji. Dobry jest on przede wszystkim na wiosnę i na takie troszeczkę mroźne poranki. Wtedy fajnie projektuje, fajnie się odzywa i układa na skórze. Wydaje mi się, że na upały mógłby bardzo szybko znikać. Skóra mogłaby zjeść tę cierpkość i zostałby taki trochę dziwny, alkoholowy posmak. No ale dobra, na ten moment jak najbardziej jest ok. Czy go zużyję w tym sezonie? Nie wiem, ale jest to bardzo prawdopodobne, znając mnie. No i zapach, słuchajcie, który również otrzymałam jako prezent od sisterki, bo jej się chyba nie sprawdził zbytnio i nie podobał. Teraz jak to pięknie wygląda. No, buteleczka robi wrażenie. Lamar Kajal. Nie powinnam tak marudzić, bo nie jedna dziewczyna marzyłaby o takiej propozycji, o takim prezencie. Zapach pachnie bardzo dla mnie arabsko, sucho, żywicznie, bursztynowo, otulająco. Um, I niestety mam z nim problem taki, iż mój mąż nie może go znieść. Ja bym go zużyła i używała, nawet i z radością. Problemem jest to, że po prostu mojego męża boli o niego głowa, no i on ma niesłychane parametry i projekcje, jak to zapachy arabskie. Zresztą widać, że to jest złoto, to jest konkret. No i ten zapach tak właśnie też układa się na skórze. Więc nie używam go, no bo nie chcę męczyć męża. Prawdopodobnie skończy się tak, że otrzyma go w prezencie moja mama, a jest tu cała butla, cała butla. No i teraz moja największa również miłość. Co prawda nie ta opcja, bo to jest opcja Intense. Mam na myśli głównie Pradę Paradox podstawową, którą kocham, uwielbiam. To jest moje drugie czy trzecie opakowanie Prady.
Sunflowers, Chloe Nomade, Prada Paradox to są moje totalne hity, które tutaj widzicie. No i oczywiście My Way, Giorgioarmani. Z tym, że My Way e, nie mam e, potrzeby, aby mieć w oryginale, mogę mieć odpowiedniki. Zresztą to widzicie, bo już mam tutaj w tej, co prawda małej kolekcji, jak na pasjonatkę perfum, trzy propozycje odpowiedników, więc to już jest sporo. Więc mam takie cztery zapachy topy, no i jeszcze oczywiście Shiseido Ginza, które kocham. No ale dobra. No i jeszcze Giorgio, y, Gio, Gio, nie, Giovanni Gold, Giovanni, Gio, y, Oriflame, Essenza, y, Giordani Gold. A ja Giovanni Gold już tutaj, Bella Felicita, mówię po włosku. Dobra, Prada Paradox, jaki ten zapach jest? No dobra, tutaj mamy Intense, Intense, więc mówmy o Intense. Idealny na imprezy, projektujący, sensualny, uwodzicielski, słodki, drzewny, kwiatowy, kwiat pomarańczy, bergamotka, nuty też trochę takie gruszkowe, jedzeniowe, bursztyn, e, też e, benzoes, takie związki chemiczne, które mm, są nowością, więc e, ten zapach jest bardzo trendy, podobający się większości, zwracający na siebie uwagę. No i na ten temat jest wiele już wariacji na temat Prady Paradox, jest kilka już flankerów, ale zmierzam do tego, że ten zapach, no niestety przez wiele osób uważany jest za mało odkrywczy i nie będący niczym wyjątkowym, tylko miksem najbardziej popularnych propozycji typu Good Girl albo Lancôme La Vie est Belle. Wiecie, o co mi chodzi. Ja kocham Pradę Paradox, możecie mówić na ten temat co chcecie. Uważam, że jest to zapach niezawodny na imprezę, kiedy chcę się po prostu bawić, chcę, wiecie, zwrócić na siebie uwagę zapachem. No i przede wszystkim, najważniejsze, komplementołapacz. Jeśli chcecie otrzymać komplement za zapach, Prada Paradox. No i teraz za ten zapach już raczej komplementów nie będę otrzymywać, z tego względu, że bardzo go oszczędzam, nie chcę go zużyć. Otrzymałam ten zapach od mojej Wicki i bardzo za to dziękuję, że ktoś wysłał mi zapach, który jest już nieprodukowany, wycofany i którego praktycznie nie można nigdzie dostać, chyba że chce się zapłacić za takiego malutkiego yy, kwiatuszka ponad pięćset, sześćset, siedemset złotych, bo takie są ceny, widziałam na eBayu czy gdzieś tam. Nie zmienia to faktu, że ten zapach jest taki, jak nazwa wskazuje, flower party. Jakby kwiaty poszły na imprezę. Ja ten zapach używałam, zresztą najważniejsze, to były moje pierwsze perfumy w życiu, kupione przez moją siostrę. Na ten zapach, y, inaczej, ten zapach używałam na swoje pierwsze randki, na pierwsze dyskoteki w szkole. Nawet nie wiecie, ile mam, słuchajcie, wspomnień z tym zapachem. Pamiętam, że do tych perfum dołączone było mydełko i ja używałam to tylko i wyłącznie na ważne wyjścia. To były też inne czasy, kiedy taki prezent to był, słuchajcie, szanowany, który po prostu miało się jak na ołtarzyku. Teraz po prostu biorąc pod uwagę dostępność tego wszystkiego, No to inaczej na pewno młodzi będą do tego podchodzić. Boże, mówię jak stara babka, młodzi będą podchodzić, co ja jestem stara. No ale wiecie, ja jestem mamą, patrzę już po prostu, ile moja córka ma, ile ona ma dobroci, ile ona może mieć takich rzeczy materialnych, jak dobre są teraz czasy, a porównuję to często do tego, co ja miałam, gdzie ja mam dwadzieścia siedem lat, no już dwadzieścia osiem zaraz. I powiem Wam szczerze, że różnica jest przeogromna, ale to taka dygresja nie na temat zapachów poniekąd. Zmierzam, że ten zapach jest bardzo mydlany, kwiatowy i słodki i na tym bym poprzestała. Nie miał on jakichś wielkich parametrów, wiadomo, ale za każdym razem, gdy go używam, to po prostu przenoszę się do tych czasów, kiedy byłam nastolatką, byłam w kimś tam zakochana, wiecie jak to było. No i to są przepiękne wspomnienia i dziękuję, dziękuję, dziękuję mojej ukochanej obserwatorce, która wysłuchała moich lamentów, że tak tęsknię za tym zapachem i mi wysłała, słuchajcie, ten zapach. To jest w ogóle jakiś absurd, abstrakcja, jakich ja mam cudownych obserwatorów. No i to, kochani, jest na tyle. Yy, czy dużo, czy mało, nie wiem, policzymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden i jeszcze jeden zapach ma moja mama, czyli dwadzieścia dwa i jeszcze jakieś tam mam próbeczki. No, więc mam, załóżmy, dwadzieścia dwa zapachy. Czy to dużo, czy to mało? No to zależy. Dla jednych za dużo, dla drugich za mało. Dla mnie jest tak jak jest, ale dążę do takiej dziesiątki sprawdzonych, ukochanych zapachów, które są zawsze idealnym i najlepszym wyborem. Dziękuję, że jesteście, że wspieracie. To dzięki Wam tutaj jestem, to dzięki Wam tutaj tworzę i to dzięki Wam spełniam swoje marzenia. Ciekawe, kto wytrzymał do końca. Jeśli ktoś z Was wytrzymał do końca, to napiszcie mi różowy flakonik. Taki komentarz. Różowy flakonik. Zrobię Wam teścik. Kocham, uwielbiam, dziękuję.